W tym odcinku poruszymy temat personal brandingu w budowie sklepu internetowego, czyli marki osobistej, gdy budujesz sklep internetowy i chcesz go rozwijać. No i teraz, często podczas tej rozmowy, tego tematu pojawiają się pytania typu, czy to jest konieczne, aby mieć swoją markę osobistą, czy to pomaga, czy po prostu bez tego też da się zbudować markę sklepu internetowego. I na te pytania mógłbym odpowiedzieć, że nie jest to konieczne, ale pomaga, co oznacza, że jeżeli mamy markę osobistą, jesteśmy gotowi do jej kreowania, pokazania twarzy, nagrywania, pokazywania na przykład zaplecza tego, jak działa firma, no to mamy stosunkowo duże szanse na to, że ten rozwój będzie szybszy w przypadku, gdy produkty nie są tak konkurencyjne w stosunku do konkurencji. Wtedy tą autentycznością i pokazaniem swojej twarzy nadrabiamy, jesteśmy w stanie szybciej zdobyć zaufanie konsumentów jako stosunkowo nowa firma. W takich sytuacjach to z pewnością pomaga. Ale czy jest konieczne? No niekoniecznie, no bo można mieć dobry sklep, dobre produkty i przemyślaną strategię marketingową na tworzenie marki samego sklepu i zrobienie z niej po prostu marki, do której ludzie będą przychodzić. To zazwyczaj, i teraz nie zawsze, ale zazwyczaj zajmuje stosunkowo więcej czasu i jest nieco trudniejsze, no bo nie ma tego elementu ludzkiej twarzy, ale również działa i jednak dotychczas chyba większość sklepów opiera się na tym modelu. Więc jeżeli zastanawiasz się, czy marka osobista pomaga, czy przeszkadza, czy jest konieczna, najważniejsza rzecz, którą wyciągnąłbym z tego odcinka, jest fakt, że jest ona pomocna, ale niekonieczna. Jeżeli chcesz i jesteś gotów pokazywać się w internecie, no to jednym z trendów, który będzie obecny przez następne lata i który jest teraz, no to jest wizerunek przedsiębiorcy jako frontmana firmy, czyli po prostu founder jako marka osobista. I coraz więcej osób oczekuje na przykład od zarządu, że będzie się pokazywał, podawał komunikaty, będzie pokazywał firmę od tej strony drugiej, no i że po prostu będzie bliżej odbiorców, bliżej klientów. Wtedy oni bardziej ufają marce, są gotowi z niej częściej korzystać, no ale nie jest to zasada. Jeżeli jesteś gotów do tego, aby to robić, rób to. Tylko tutaj wymaga to wiedzy, szkoleń z tego zakresu, aby robić to też umiejętnie, dbać o ten wizerunek, o jego kreowanie w sposób świadomy i odbiór przez klientów, odpowiadanie na ich potrzeby, odpowiadanie na ich pytania w dany zorganizowany sposób. Jako marka osobista, jako osoba, która jest odpowiedzialna za sklep, jest odpowiedzialna za to, czym jest ten sklep i jak sprzedaje. Także jeżeli chcielibyście uzyskać więcej informacji na ten temat, znajdziecie je w artykule blogowym na stronie selly.pl, który znajduje się w opisie do tego materiału. Ja Wam dziękuję i do usłyszenia.